Jeżeli stosujemy, wiesz, nienaturalne jedzenie, przetworzone jedzenie, dużo chemii w kosmetykach, dużo leków, no to my zasypujemy nasz organizm chemią, czymś dla nas niegenerycznym, nienaturalnym, czymś obcym. I tak naprawdę organizm bardzo często zastanawia się, co z tym zrobić. Nie, że ja mogę to wziąć, wiesz, przetworzyć, zasymilować, stworzyć nowe komórki, tak, które umierają na bieżąco, które się muszą tworzyć. Organizm się zastanawia, co na przykład ma zrobić z tłuszczami trans, które są dla niego, wiesz, które są postrzegane przez niego jako trucizna, jako po prostu coś, coś obcego. I on to opakow- upakowuje. I tak na przykład tłuszcze trans upakowywane są w tkance tłuszczo- tłuszczowej, tak, podskórnej, bo on coś musi z tym zrobić. Nie możemy tego wydalić w toalecie, ponieważ no, te tłuszcze nie rozpuszczają się w wodzie. No i magazynujemy je.
Mhm.
I to samo dotyczy też akumulacji różnych metali ciężkich, różnych, wiesz, dodatków chemicznych.
No bo tak nie kojarzyło się kosmetyków ani zapachów z czymś toksycznym dla organizmu.